Jesteśmy na plantacji bobiku. Bobik teraz bardzo ładnie kwitnie. Jest dosyć mocno oblatywany przez pszczoły. Jednak jak wiemy, kwiaty bobiku dla pszczół są niedostępne, ale e, tutaj widzimy współpracę między owadami. Owady współpracują między sobą, pszczoły z trzmielami. Trzmiele nagryzają z boku kwiatki i tak jak tutaj widzimy, pszczoła może wtedy dosięgnąć nektaru. Wiadomo, że bobik nie jest rośliną, która bardzo dobrze nektaruje, ale zawsze pszczółki sobie coś mogą z tego przynieść. Mamy taki zapach mydła.